Dzień dobry moi drodzy, hot yoga, wiadomo, ćwiczenia w czterdziestu stopniach. Podświetlani jesteśmy ym, światłem infrared, co daje dodatkowe prozdrowotne ym, y, wartości. Natomiast y, wprowadziłam innowację, coś jeszcze, y, żeby ulepszyć to nasze ćwiczenie, bardziej ym, zrobić z tego ekskluzywny nawet trening, body i no, leginsy i body firmy Arosha do codziennego użytku, do ćwiczeń w warunkach infrared. Super! Włókna body wyszczuplają okolice brzucha, dają termoregulujące działanie, pobudzają mikrokrążenie, natychmiastowy efekt modelujący i rozluźniają mięśnie. Projekt na treningi, a również do codziennego użytku domowego w domu. Przepieramy leginsy, bardzo trwały, przepieramy body, bardzo trwały, fajny materiał, bardzo wygodny, używam. Druga rzecz to są leginsy. Leginsy są zbudowane, y, zrobione z innowacyjnych y, kompozycji włókien y, bioinfrared, pobudzają krążenie, odprowadzają nadmiar płynu, poprawiają kondycję skóry i jest to bardzo prosta i szybka metoda na pozbycie się celulitu, nierówności, nadmiaru tkanki tłuszczowej. Rekomenduję Wam bardzo te dwa produkty. Pytajcie, dzwońcie, piszcie. Na wszystkie pytania chętnie odpowiem i zapraszam do kontaktu.